Tak jak ja nie jestem człowiekiem, tak też żadna postać z filmowej adaptacji nie ukazuje rzeczywistego wyglądu prawdziwych postaci biblijnych, a szczególnie proszę pamiętać o tym, że Chrystusa grają aktorzy i może ich wygląd być zupełnie inny od oryginału. Nasza opowieść dotyczy kilku wydarzeń, które rozegrały się przed śmiercią Syna Bożego. Zaczynamy od zmartwychwstania Łazarza. Po tym cudzie przywódcy judaizmu postanawiają zabić Mesjasza.
Łazarzu! Wyjdź z grobu!
I wyszedł zmarły, mając nogi i ręce powiązane bandażami, a twarz jego była zawinięta chustą.
Rozwiążcie go i pozwólcie mu chodzić.
Wielu więc spośród Judejczyków przybyłych do Meriem, ujrzawszy to, czego Jeszu dokonał, uwierzyło w niego. Niektórzy z nich udali się do faryzeuszów i donieśli im, co Jeszu uczynił. Wobec tego arcykapłani i faryzeusze zwołali wysoką radę i rzekli:
Spójrzcie, jak wiele ten człowiek czyni znaków. Jeżeli go tak zostawimy, wszyscy w niego uwierzą. Przyjdą Rzymianie i zniszczą nasze święte miejsce i nasz naród.
Słusznie. Słusznie.
Musimy znaleźć sposób. Nic nie rozumiecie! Nie pomyśleliście, że lepiej byłoby dla was, ażeby jeden człowiek umarł za lud, niż miałby zginąć cały nasz naród?
Na sześć dni przed Paschą Jeszu przybył do Betanii, gdzie mieszkał Łazarz, którego Jeszu wskrzesił z martwych. Urządzono tam dla niego ucztę. Marta posługiwała, a Łazarz był jednym z zasiadających z nim przy stole. Maria zaś wzięła funt szlachetnego i drogocennego olejku nardowego i namaściła Jeszu nogi, a włosami swymi je otarła. A dom napełnił się wonią olejku. Na to rzekł Judasz Iskariota, jeden z uczniów jego, ten, który miał go wydać.
Dlaczego nie sprzedano olejku za trzysta srebrnych denarów, a pieniędzy nie dano ubogim?
Zostaw ją. Przechowała to na dzień mojego pogrzebu.
Ubogich zawsze macie u siebie, a mnie nie zawsze macie.
Wielki tłum dowiedział się, że tam jest, a przybyli nie tylko ze względu na Jeszu, ale także by ujrzeć Łazarza, którego wskrzesił z martwych. Arcykapłani zatem postanowili zabić również Łazarza, gdyż wielu z jego powodu odłączyło się od judaizmu i uwierzyło w Jeszu. Wrogowie Chrystusa byli bardzo niezadowoleni z powodu cudu wskrzeszenia Łazarza, ale swój prywatny powód do niezadowolenia z pomazańca miał także Judasz, ponieważ został publicznie skorygowany na uczcie w Betanii. Wrogie siły zaczęły jednoczyć się przeciw Synowi Bożemu Jeszu.
Nazajutrz wielki tłum.